Najlepsza dekada w historii Energie Cottbus jest nierozerwalnie powiązana z osobą Eduarda Geyera. Trener ten przebył z czerwono-białymi drogę od trzeciej ligi do elity niemieckiej piłki. Ponadto dzięki niemu wielu piłkarzy znad Wisły otrzymało szansę w Bundeslidze. Zapraszam na film o najlepszym okresie w historii Energie Cottbus. Urodzony w Bielsku-Białej Eduard Geyer przez dużą część kariery zawodniczej, jak i trenerskiej był związany z klubami z Drezna. Wygrywał tam tytuły mistrza Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Cieniem na jego życiorysie kładzie się natomiast współpraca ze STASI. Geyera zwerbowano w początkach jego pracy szkoleniowej, a wspomniana współpraca ze służbami bezpieczeństwa NRD trwała kilkanaście lat. Geyer był także ostatnim selekcjonerem reprezentacji NRD. Prowadził kadrę tego kraju w eliminacjach do mundialu we Włoszech w 1990 roku, jednak bez powodzenia. Kierowana przez niego drużyna zajęła przedostatnie miejsce w grupie eliminacyjnej. 4 lata później objął posadę trenera Energie Cottbus, klubu grającego wówczas na trzecim poziomie rozgrywkowym. Nikt wtedy pewnie nie przypuszczał, że 1 lipca 1994 roku rozpocznie się najlepsza dekada w historii zespołu z Dolnych Łużyc. Geyer, jak wielu szkoleniowców w latach 90., rządził twardą ręką. Nazywano go Ede Gnadenlos, czyli bezlitosnym Ede. Radosław Kałużny, który grał u niego w latach 2001-2003, określił Geyera mianem poganiacza bydła. Mówiło się, że ciężej trenowało się jedynie u Feliksa Magatha. Te metody doskonale sprawdzały się w latach 90. Energie Cottbus w trzecim roku pracy Geyera zajęła pierwsze miejsce w Regionallidze Północny Wschód i zagwarantowała sobie udział w barażach o drugą Bundesligę. W nich trafiła na Hanower. Po bezbramkowym remisie na wyjeździe czerwono-biali zapewnili sobie awans u siebie. Bohaterem meczu był Detlef Irrgang, zdobywca dwóch bramek. Radości nie było końca. W tym samym sezonie, czyli 96-97, Energie dotarła do finału Pucharu Niemiec. Trzecioligowcy w kultowym dla wielu sympatyków klubu spotkaniu pokonali w półfinale Karlsruhe 3-0. Jak widać, mecz ten toczył się w anormalnych warunkach, a wszystkie bramki padły w drugiej połowie. Był to największy sukces Energii w historii.
W finale, w obecności blisko 80 tysięcy widzów na Stadionie Olimpijskim w Berlinie, ekipa z Łużyc nie sprostała VfB Stuttgart, przegrywając 0-2 po dublecie Giovane Elbera. W spotkaniu tym w zwycięskiej drużynie wystąpił Radosław Gilewicz. W pierwszym sezonie na drugim szczeblu w Energii pojawili się pierwsi Polacy: Witold Wawrzyczek, Piotr Rowicki i Tomasz Jaworek. Od tamtego momentu klub zaczął w większym stopniu stawiać na obcokrajowców, zwłaszcza z Europy Wschodniej. Nie była to jednak fanaberia zarządu, a zwykła ekonomiczna konieczność. Zawodnicy z zagranicy byli po prostu dużo tańsi, a Niemcy z zachodu kraju nie chcieli grać w Cottbus, bo Energii oferowała dużo niższe kontrakty. Poza tym region Dolnych Łużyc nie był w tamtym czasie atrakcyjnym miejscem do życia. Geyer bardzo cenił sobie zawodników z zagranicy, podkreślając ich etykę pracy. W sezonie 1999-2000 w kadrze Energii było już 15 obcokrajowców, w tym dwójka Polaków, Witold Wawrzyczek i Patryk Rachwał. Prawdziwą gwiazdą zespołu był jednak mający rumuńskie korzenie Węgier Vasile Miriuta. To on zdobył bramkę na 2-0 w starciu z FC Köln, które zadecydowało o promocji czerwono-białych do Bundesligi. Wcześniej do siatki gości trafił Detlef Irrgang. Obaj piłkarze mają do dziś status legend klubu. W pierwszym sezonie na najwyższym szczeblu do Wawrzyczka dołączył kolejny Polak, Andrzej Kobylański. Trzeci z nich, Patryk Rachwał, jesienią 2000 roku grał w rezerwach, a wiosną 2001 przeniósł się do Sachsen Leipzig. Start w Bundeslidze Łużyczanie mieli fatalny. Przegrali 5 z 6 pierwszych spotkań. W ósmej kolejce mierzyli się z Bayernem i nikt przy zdrowych zmysłach nie spodziewał się, że mistrz kraju zgubi punkty na stadionie Przyjaźni. Energii zaskoczyła Bawarczyków agresywną, odważną grą i w 14 minucie objęła prowadzenie po trafieniu Węgra Vilmosa Seböka. Wynik ten nie zmienił się już do końca, a zajmująca przed tym meczem ostatnie miejsce w tabeli ekipa Geyera uwierzyła, że w Bundeslidze można się jednak utrzymać. W późniejszym czasie czerwono-biali zanotowali jeszcze kilka spektakularnych wygranych, jak z Schalke, Bayerem Leverkusen i Hertą, zespołami walczącymi o czołowe lokaty w tamtym sezonie. W życiowej formie był wtedy Vasile Miriuta, notując 11 bramek i tyle samo asyst. 7 goli dołożył Chorwat Antun Labak, a Andrzej Kobylański, grający wówczas na skrzydle, 3 bramki, w tym trafienie w prestiżowym spotkaniu z Schalke.
W bramce pewnym punktem był Tomisław Piplica, którego Kałużny w swoich wspomnieniach opisał jako wariata, jeżdżącego po pijaku po mieście. Dopiero gdy lokalna policja doniosła na niego do klubu, Piplica zaprzestał jazdy na podwójnym gazie. Także najlepszego zdania Kałużny nie miał o defensywnym pomocniku Bruno Akrapowiciu. Jego z kolei podobno bali się wszyscy w drużynie. Tak czy owak obaj zawodnicy w tamtym sezonie spędzili najwięcej minut na boisku. Ostatecznie Beniaminek utrzymał się w lidze, zajmując 14. miejsce. Mimo to spadła na niego fala krytyki. Energii zarzucano, że nic nie wnosi do niemieckiego futbolu ze względu na zbyt dużą liczbę obcokrajowców w składzie. Należy podkreślić, że Niemcy byli w tamtym czasie na etapie definiowania na nowo modelu szkolenia, po tym jak nie wyszli z grupy na Euro 2000, a zdenerwowanie szefów DFB spotęgował mecz z Wolfsburgiem rozegrany 6 kwietnia 2001 roku, gdy w Energii łącznie ze zmiennikami zagrało 14 obcokrajowców. Był to pierwszy przypadek w historii Bundesligi, gdy klub nie wystawił żadnego Niemca. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. W lipcu 2001 roku do Wawrzyczka i Kobylańskiego dołączyli Radosław Kałużny z Wisły Kraków i Brazylia z Pogoni Szczecin. Ten pierwszy stał się silnym punktem zespołu, zdobywając 5 bramek w lidze. To dało mu miano drugiego strzelca w drużynie, zaraz po Marko Topiciu, autorze 7 goli. Gorzej wiodło się byłemu zawodnikowi portowców, który wchodził na boisko głównie z ławki i zdobył tylko jednego gola w całym sezonie. Jeśli chodzi o pozostałą dwójkę Polaków, to Wawrzyczek z rzadka pojawiał się na boisku, podobnie zresztą jak w poprzednim sezonie. Andrzej Kobylański natomiast zaliczył 30 występów, strzelając w nich 3 bramki. 13. miejsce na koniec ligi przyjęto z ulgą, bo to dało spokojne utrzymanie. Choć bramkarz czerwono-białych Piplica kilka razy przyprawił kibiców Energii o drżenie serca, jak chociażby w starciu z Borussią Mönchengladbach, gdy sprezentował gola gościom w taki sposób. Przez tego samobuja Energii zremisowała wygrany mecz.
W kolejnym sezonie do drużyny Geyera dołączył Andrzej Juskowiak, ale nie był już tak skutecznym zawodnikiem jak w Wolfsburgu. W całych rozgrywkach zdobył 5 bramek. Oprócz niego na stadionie Przyjaźni w sezonie 2002-2003 występowali też Kobylański i Kałużny, choć ten ostatni tylko do stycznia 2003 roku. Wtedy zamienił Cottbus na Leverkusen. Transfer ten pośrednio załatwił popularnemu tacie Juskowiak, który w meczu z Leverkusen starł się z Jensem Nowotnym. Obrońca aptekarzy odniósł poważną kontuzję, a zarząd Bayeru postanowił zatrudnić Kałużnego jako jego zastępcę. Poza tym Kałużny był w tamtym czasie skonfliktowany z trenerem Geyerem. Obie strony się ze sobą męczyły. W takiej sytuacji transfer do Leverkusen był najlepszym rozwiązaniem dla obu z nich. Sezon 2002-2003 zakończył się spadkiem Energii do drugiej Bundesligi, a z byłego NRD w Bundeslidze ostała się tylko Hansa Rostock. Praca Eduarda Geyera w Cottbus dobiegła końca w listopadzie 2004 roku. Na powrót do Bundesligi Łużyczanie musieli czekać do 2006 roku. Pograli w niej przez 3 sezony, tak samo jak po pierwszym awansie. W tamtym okresie Energii również miała w składzie kilku Polaków, ale nie wszyscy z nich zdołali zagrać w Bundeslidze. To się udało Mariuszowi Kukiełce, Tomaszowi Bandrowskiemu i Przemysławowi Trytce. Obecnie sezon 23-24 klub z Cottbus występuje na czwartym poziomie rozgrywkowym. I na tym koniec opowieści o Energii Cottbus Eduarda Geyera. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.